Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd do sklepu Pepco. W tym filmie zobaczycie następne rzeczy z nowej kolekcji, jakie pojawiły się w tym sklepie. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw subskrypcję. Dzięki temu zobaczysz jeszcze więcej nowości z wielu różnych sklepów. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, a także udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. W nowej kolekcji Autumn Tales pojawiły się na przykład te dzbanki. Ręcznie malowany dzbanek z pokrywką ma kształt dyni. Kosztuje 27 zł, ma pojemność 1000 ml. Może być myty w zmywarce, nadaje się też do mikrofalówki. Dzbanek jest porcelanowy, tak jak widoczna teraz maselniczka z tej serii. Jest również ręcznie malowana, kosztuje 20 zł, ma wymiary około 16 na około 13 cm. Tak samo jak wcześniej pokazany dzbanek może być myta w zmywarce i nadaje się też do mikrofalówki. W kolekcji Wild Chic nowością są te oto filiżanki w zestawie ze spodkiem. Filiżanka ma kolor złoty, tak samo jak ranty spodeczka. Na spodeczku umieszczony jest wizerunek pantery, który również odbija się na filiżance. Zarówno filiżanka, jak i spodeczek mogą być myte tylko ręcznie. Filiżanka ma pojemność 240 ml, a cena zestawu to 20 zł. W kolekcji Wild Chic znajdziemy też taki szklany talerz do serwowania. Talerz ma średnicę 33 cm, a jego cena to 25 zł. Tak jak wcześniej pokazane naczynia, tak i ten talerz może być myty tylko ręcznie. Zobaczmy, co jeszcze wśród nowości znaleźć możemy w sklepie Pepco. Na przykład takie sztuczne niewielkie sukulenty w ceramicznych, dekoracyjnych doniczkach. Jest na przykład doniczka mająca kształt tosta lub kubeczka. Ta dekoracja kosztuje 12 zł, ma wymiary 7 na 12,5 cm.
Sukulent w doniczce mającej kształt kubeczka również kosztuje 12 zł. Dekoracja ma wymiary 9 na 6 i około 10,5 cm. Poza tym wśród tego rodzaju rzeczy znaleźć możemy też dekoracyjne osłonki na doniczki. Taka jak ta jest ceramiczna. Cena osłonki to 15 zł, ma wymiary 13,5 na 13 cm. Jest też taka ceramiczna, mająca nieco inny wzór niż poprzednia. Ta osłonka również kosztuje 15 zł, ma średnicę 14 i wysokość 12,5 cm. I jeszcze jedna wśród ceramicznych, dekoracyjnych osłonek na doniczki. Taka jak ta również kosztuje 15 zł, ma średnicę 15 i wysokość 13 cm. W kolekcji Autumn Tales pojawił się także poliestrowy koc mający wymiary 130 na 170 cm. Ten koc w kratę kupić możemy za 20 zł. Nowością jest też taki oto bieżnik z wzorzystymi liśćmi. Bieżnik ma wymiary 35 na 150 cm, a jego cena to 12 zł. Całkowity wzór po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. W sklepie Pepco kupić możemy też zestaw zawierający dwa pojemniki. Jeden na olej, drugi na ocet. Każdy z nich ma pojemność 150 ml. Zestaw dolomitowych pojemników z korkową nakrętką kosztuje 20 zł. W tej serii jest też butelka przeznaczona na olej. Ma pojemność 460 ml, a jej cena to 17 zł.
I jeszcze jedna rzecz z tej kolekcji, pojemnik na przybory kuchenne. Jego cena to 20 zł. Jak wszystkie pokazane naczynia z tej serii, może być myty w zmywarce. Ma wysokość około 16 i średnicę niecałe 12 cm. A to butelka z silikonową dekoracją mającą kształt dyni. Pojemnik z uchwytem kosztuje 30 zł. Ma pojemność 400 ml. Następne nowości pojawiły się także w kolekcji Best Pals. Są to stopery do drzwi mające psie kształty. Ten kosztuje 25 zł, ma wymiary 25 na 20 i 19 cm. Za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć dokładniej następny, mający nieco inny psi kształt. Tak wygląda drugi stoper do drzwi z tej kolekcji. Ma wymiary 27 na 17 i 13 cm. Kosztuje tyle samo co poprzedni, również 25 zł. W sklepie Pepco kupić możemy także dekoracyjne jesienne dodatki i oto niektóre z nich. Na przykład 10 zł kosztuje ta ozdoba ze sztucznych roślin. Dostępna jest w kilku różnych wariantach. Za 7 zł w sklepie Pepco kupić możemy taką jesienną dekorację, dostępną w kilku kolorach do wyboru. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.